Dzień dobry albo nawet dobry wieczór Państwu szanownemu. Od pewnego czasu jednym z tych miejsc, na które zwraca się wzrok opinii publicznej całego świata, pozostaje Jemen. Tym bardziej, że Amerykanie prowadzący operacje bojowe przeciwko uzbrajanym przez Iran bojownikom Huti, którzy nie posiadają żadnego sprzętu zdolnego choćby w teorii zagrozić amerykańskiej marynarce wojennej, utracili już trzeci samolot pokładowy F A osiemnaście Super Hornet i to jest drugi samolot tego typu utracony w ciągu ostatnich kilku tygodni. Na tym jednak nie koniec, bo zniszczeniu w ostatnich dniach, siódmego maja, uległ jeszcze jeden samolot F A osiemnaście, ale jest to już starszy samolot Hornet, używany przez Finów i również o tym dzisiaj kilka słów. Natomiast wracając do Jemenu, to wydarzenia te związane są bezpośrednio z działaniami prowadzonymi przez spisujący się niezbyt dobrze podczas operacji przeciwko jemeńskim rebeliantom lotniskowiec U S S Harry C. Truman, na pokładzie którego stacjonują samoloty wielozadaniowe F A osiemnaście Super Hornet. Pierwszy z trzech amerykańskich Hornetów utraconych podczas prowadzenia działań operacyjnych na Morzu Czerwonym został zestrzelony przez własną obronę przeciwlotniczą. Następnie doszło do zderzenia lotniskowca z cywilnym statkiem handlowym, no ale to nie przyczyniło się do utraty żadnego z samolotów pokładowych. Następnie kilka dni temu informowałem Państwa o wypadnięciu jednego z samolotów za burtę. Przyszła pora na kolejny niezbyt zrozumiały przypadek dowodzący albo niebywałego pecha amerykańskiego personelu pokładowego, albo niebywałego niedbalstwa i niechlujstwa w realizacji obowiązków służbowych, albo zwyczajnie wskazujący na to, że, cytując klasyka, inni szatani byli tam czynni. Otóż w dniu siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawiła się informacja o utracie trzeciego od rozpoczęcia działań bojowych przeciwko Jemenowi samolotu wielozadaniowego należącego do amerykańskiej marynarki wojennej. Tym razem samolot miał zostać utracony po tym, jak przystąpił do lądowania na pokładzie amerykańskiego lotniskowca i spadł z pokładu.
Maszyna miała wchodzić w skład dywizjonu V F A jedenaście Red Reapers, stacjonującego normalnie w Naval Air Station Oceana. Jak do tej pory nie udało się ustalić przyczyn wypadku, ale zdaniem dziennikarzy C N N, którzy nieoficjalnie dotarli do znajdujących się na pokładzie w chwili lądowania samolotu członków załogi, do utraty maszyny doszło w dość zaskakujących okolicznościach, ponieważ wszystko wskazywało na to, że lądowanie będzie odbywało się bez większych problemów. Najprawdopodobniej załoga samolotu przestrzegała wszystkich procedur. Wiele wskazuje natomiast na wadliwe działanie aerofinishera. Najprawdopodobniej doszło do zerwania liny, chociaż nikt oficjalnie nie odrzucił sugestii, zgodnie z którą doszło do oderwania się haka od samolotu. Pojawiły się głosy, zgodnie z którymi w grę mogła wchodzić usterka tak zwanego boltera. Wówczas dochodzi do sytuacji, w której hak wypuszczany przez samolot podchodzący do lądowania w ogóle nie zaczepia o rozciągnięte na pokładzie liny hamujące. W takim przypadku pilot siedzący za sterami samolotu, który doświadczył podobnej sytuacji, powinien natychmiast wzbić się w powietrze. Ten ostatni wariant wydarzeń na pokładzie lotniskowca Truman nie jest jednak brany pod uwagę przez władze amerykańskiej marynarki wojennej. No dobrze, ale co się tak właściwie stało, bo skaczemy wokół tego tematu jak nagi w pokrzywach. Otóż po podejściu do lądowania, które według załogi znajdującej się na pokładzie lotniskowca było prawidłowe, coś poszło bardzo mocno nie tak i zamiast zatrzymać się na pokładzie lotniskowca, Hornet przesmarował cały pokład i wypadł za burtę. Obaj członkowie załogi samolotu F A osiemnaście zostali później podjęci przez załogę śmigłowca ratunkowego. Samolot zaś poszedł na dno i dołączył do maszyny, która już tam od pewnego czasu spoczywa. Nie da się jednak nie zwrócić uwagi na to, że wygląda to dość podejrzanie. Sprawa nie została do tej pory wyjaśniona, no bo z jednej strony samolot zatonął, z drugiej strony nie da się ukryć, że panuje jakaś dziwna zmowa milczenia. Wiadomo, że samolot wypadł za burtę nie po raz pierwszy, wiadomo również, że zaraz na wstępie odrzucona została wersja, zgodnie z którą pilot nie trafił w liny hamujące. To może sugerować, że ten incydent miał jednak nieco inny przebieg niż to, co jest podawane w mediach. Natomiast generalnie rzecz biorąc, w ostatnich dniach na terenie Jemenu działo się naprawdę dużo. Nim przejdziemy dalej, spróbujmy dokonać krótkiego podsumowania tych wydarzeń, które miały miejsce w ostatnich dniach właśnie w tej części świata. No i tutaj trzeba zacząć od tego, że były izraelskie naloty na Jemen, które stanowiły odwet za przeprowadzony przez rebeliantów Huti atak na izraelskie lotnisko.
Kolejną kwestią, o której trzeba powiedzieć, jest zawarty przez Amerykanów rozejm z rebeliantami Huti, który jest bardzo mocno krytykowany i jest uznawany za bardzo kontrowersyjne rozwiązanie. Tutaj zaczynają się tak zwane schody, ponieważ zgodnie z ogólnodostępnymi informacjami, które pochodzą częściowo od samych Huti, na krótko przed wejściem w życie rozejmu mieli oni przeprowadzić kolejny atak na lotniskowiec i zdaniem samych rebeliantów ten konkretny atak miał doprowadzić właśnie do utraty samolotu F A osiemnaście Super Hornet. Warto dodać, że sami Amerykanie jak do tej pory nie potwierdzili tych rewelacji, a co zrozumiałe, deklaracje bojowników Huti nie mogą być traktowane jako całkowicie miarodajne źródło. Stąd też pojawiają się głosy, zgodnie z którymi ostatnie wypadki nie musiały być związane z wspomnianym zawieszeniem broni oraz działaniami podejmowanymi przez Huti, a wynikały albo z niedbalstwa załogi lotniskowca, albo ze zmęczenia. Warto zresztą dodać, że Huti za każdym razem, gdy tylko coś działo się z amerykańskimi samolotami używanymi do działań bojowych przeciwko rebeliantom Huti, głośno chwalili się, głównie w internecie, że to ich sprawka. Gdy doszło do zestrzelenia F A osiemnaście Super Horneta przez własny ogień przeciwlotniczy, Huti deklarowali, że zhakowali systemy amerykańskich okrętów i to oni za to odpowiadają. Gdy stosunkowo niedawno jeden z Hornetów z Trumana spadł do wody na skutek niedbalstwa personelu technicznego, który nie zabezpieczył samolotu po locie, a okręt wykonywał nagły zwrot, Huti z dumą poinformowali, że akurat w tym czasie posłali nad okręt rój swoich dronów. I to właśnie owe drony doprowadziły do utraty amerykańskiego samolotu, gdyż samolot i holownik nie były odpowiednio zabezpieczone na pokładzie lotniskowca. Ten zaczął wykonywać manewry, żeby uniknąć trafienia przez drona, dokładniej gwałtowny zwrot, no i to się wszystko posypało. Obecnie mamy do czynienia z trzecim przypadkiem utraty samolotu Hornet, no i tutaj najprawdopodobniej był to zwykły błąd pilotażowy wynikający no albo ze złego przygotowania pilota, albo ze zmęczenia. Pojawiają się różne wyjaśnienia. Możemy tutaj zacząć właśnie o tym wątku przemęczenia e, wspominać, ponieważ no, nie da się ukryć, że to zadanie bojowe, które pełni załoga Trumana, trwa już dosyć długo i w momencie, kiedy mieli już odchodzić z rejonu operacji, dostali rozkaz, żeby tam jeszcze dłużej zostać. To zaś na pewno odbiło się negatywnie również na morale załogi lotniskowca.
Z drugiej strony można wyjaśnić to wszystko tym, że amerykańscy marynarze z lotniskowca Truman są po prostu ofiarami niesamowitego pecha, który prześladuje załogę tego konkretnego lotniskowca. Pojawiło się wreszcie i takie wyjaśnienie, że winę za wszystko ponoszą producenci amerykańskiego sprzętu wojskowego. O ile w tych poprzednich wypadkach można jakoś uwierzyć w pośrednią odpowiedzialność jemeńskich rebeliantów, chociaż i tak było to bardzo dyskusyjne, to obecnie jest to po prostu hasło rzucone gdzieś w eter, by z jednej strony pokazać własnym oddziałom, że bijemy Amerykanów, a z drugiej strony udowodnić wszystkim nieprzekonanym we własnym kraju, jak silni są rebelianci. Problem rozbija się natomiast o to, że w kraju, czyli w Jemenie, Huti mają naprawdę duże poparcie, co nie powinno dziwić, biorąc pod uwagę, że od kilku miesięcy są bombardowani przez Amerykanów, a pomimo tego nadal stanowią rosnące zagrożenie dla całego regionu i otrzymują coraz więcej wsparcia z Iranu. Warto wspomnieć jeszcze o tej kwestii hmm, ewentualnej odpowiedzialności amerykańskich producentów sprzętu. Otóż niektórzy twierdzą, że ten sprzęt, który od pewnego czasu odbiera wojsko, jest dostarczany w złym stanie technicznym, jest często wadliwy, ma wiele wad produkcyjnych i tutaj próbuje się w ten sposób wyrzucić kilka kamyczków do ogródku firmy Boeing, która po wielu latach chudych, jeśli chodzi o kwestie wojskowe, zaczyna od pewnego czasu zyskiwać nowy wiatr w żagle. Tutaj jeśli chodzi o Boeinga, no to pierwszym takim sukcesem od wielu lat były samoloty F piętnaście E X, później wielki kontrakt na budowę samolotów F czterdzieści siedem. No i teraz jeżeli by się okazało, że na przykład nie potrafi Boeing zbudować sensownego samolotu morskiego, no to byłoby to na pewno duże uderzenie w to przedsiębiorstwo. Warto wspomnieć jeszcze o jednej kwestii całego tego wydarzenia, a mianowicie o kosztach, jakie ponoszą Amerykanie, prowadząc operację u wybrzeży Jemenu. Koszt jednego samolotu Hornet w wersji Super Hornet szacowany jest na około sześćdziesiąt siedem milionów dolarów amerykańskich. No więc jak łatwo policzyć, przy utracie trzech maszyn tego typu mamy już około stu osiemdziesięciu milionów dolarów, ponad sto osiemdziesiąt milionów dolarów. Jeszcze do tego trzeba by doliczyć koszty holownika pokładowego, no ale to już jest najmniej istotne. Natomiast jest to bardzo dużo pieniędzy, ale nadal stosunkowo niewiele, jeżeli weźmiemy pod uwagę szacowane koszty trzech tygodni działań prowadzonych tylko w kwietniu przeciwko rebeliantom Huti, gdzie za prowadzenie tych operacji bojowych nakazanych przez nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Donalda Trumpa, Amerykanie zapłacili około miliarda dolarów.
A to i tak jest tylko ułamek kosztów poniesionych przez Amerykanów od samego początku ich kampanii przeciwko Hutim. Warto dodać, że z tym pechem amerykańskich marynarzy, o którym wspominałem, coś może być na rzeczy, gdyż mamy do czynienia z taką czarną serią samolotów F A osiemnaście Hornet. No i właśnie z udziałem jednego z takich samolotów w dniu siódmego maja miał miejsce jeszcze jeden wypadek. Dokładniej z samolotem F A osiemnaście C Hornet, który jest starszym bratem używanego obecnie przez amerykańską marynarkę wojenną Super Horneta. Samoloty Hornet są używane nie tylko przez państwa znane z posiadania dużych marynarek wojennych, ale również przez mniejsze państwa i tutaj możemy przywołać Finlandię. Historia pozyskania samolotów F A osiemnaście Hornet przez Finlandię jest dość blisko związana z Polską. Otóż w momencie, gdy trwał przetarg na nowy samolot wielozadaniowy dla polskiego lotnictwa wojskowego, bardzo długo w gronie faworytów znajdował się właśnie Hornet, który został ostatecznie zakupiony między innymi przez Finów, którzy zdecydowali się na zakupienie samolotów Hornet pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Finlandia otrzymała wówczas całkiem liczną flotę samolotów w odmianach F A osiemnaście C i D, które w fińskiej służbie zbierały bardzo pozytywne oceny. Dopiero w ostatnich latach zaczęło mówić się o tym, że Finlandia będzie musiała zrezygnować ze swoich samolotów i przeprowadzić głęboką modernizację posiadanej floty samolotów wielozadaniowych. Wiązało się to z zakupieniem przez Finów sześćdziesięciu czterech samolotów F trzydzieści pięć A. Decyzja w tej sprawie została podjęta w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i po części wiązała się z planami stworzenia ogólnoskandynawskich sił powietrznych, które mają opierać się na siłach powietrznych Danii, Norwegii, Finlandii oraz Szwecji. Znaczna część z tych państw albo już przeszła na F trzydzieści pięć i tu mamy przykład Norwegii, albo jest w trakcie przechodzenia, przykład Danii, albo zamierza przejść w niedalekiej przyszłości, no i tutaj pojawia się Finlandia. Co się jeszcze tyczy lat dziewięćdziesiątych i tego wątku polskiego, to spodziewano się, że w Polsce, gdy ta również zdecyduje się na zakupienie samolotów Hornet, to nad Wisłą będzie mogło powstać centrum remontowe, no ale to jest już temat na zupełnie inną dyskusję. Zaś w temacie fińskich F A osiemnaście warto jeszcze dodać, że już po wybuchu wojny na Ukrainie Kijów sugerował Helsinkom, że byłoby władzom w Kijowie bardzo miło, gdyby Finowie przekazali Ukraińcom swoje samoloty. Finowie jednak powiedzieli, że takiej opcji nie ma. Tak czy inaczej, w dniu siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt czasu lokalnego doszło do katastrofy fińskiego Horneta F A osiemnaście C, który rozbił się w pobliżu lotniska w Rovaniemi.
Maszyna spadła na teren wojskowy w pobliżu lotniska. Szczęśliwie nikomu nic się nie stało. Pilot według deklaracji płynących od fińskich władz wojskowych zdołał się katapultować i samodzielnie dotarł do oczekującego na niego pojazdu ratunkowego, następnie zaś został zabrany do szpitala na rutynowe badania, które nie wykazały żadnego uszczerbku na zdrowiu. Krótko po zakończeniu badań pilot został wypisany ze szpitala. Wiadomo natomiast, że samolot, który został utracony, to maszyna z numerem H N czterysta dziewięć, która podczas lotu zakończonego katastrofą wykonywała akrobację lotniczą przed pokazami lotniczymi. Wypadek samolotu miał mieć miejsce pięć minut po starcie. Hornet rozbił się w pobliżu pasa startowego i wylądował w rogu placu budowy, który jest wykorzystywany w celu przygotowania nowej infrastruktury lotniczej, ta zaś ma być wykorzystywana przez samoloty F trzydzieści pięć, na dostawy których oczekują Finowie. Miejsce katastrofy zostało ogrodzone i zabezpieczone. Informowano o pożarze i gęstym, ciemnym dymie unoszącym się nad miejscem wypadku. Fińskie władze wojskowe, jak również cywilna administracja lotniska w Rovaniemi poinformowały we wspólnym oświadczeniu, że wypadek, który miał miejsce z udziałem Horneta, w najmniejszym stopniu nie zakłócił funkcjonowania lotniska ani ruchu pasażerskiego. Prace budowlane również nie zostały przerwane, nie doszło też do zniszczenia żadnych przygotowywanych wcześniej elementów nowej infrastruktury lotniskowej. A z mojej strony to już dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że materiał wzbudził Państwa zainteresowanie. Zapraszam Państwa do wspierania kanału, co możecie zrobić na kilka różnych sposobów za pośrednictwem wirtualnej kawy Patronite'a YouTube'a. Jest to dla mnie bardzo istotne, bo pozwala mi na załatwienie różnych pilnych spraw, a czcigodni widzowie wspierający niczym obsługa techniczna pozwalają mi rozwijać skrzydła i zrywać się do kolejnego lotu. Ich listę widzicie właśnie na ekranie. Każdy z tych ludzi to taki mój bohater, chociaż nie noszą peleryny. Pozdrawiam serdecznie, a zwłaszcza patronów, widzów wspierających i kawoszy, a wszystkich zapraszam na następny materiał, który powinien pojawić się na kanale już niebawem. Zachęcam także do zaglądania na kanał rezerwowy, na którym poruszam tematy niekoniecznie związane z lotnictwem. Trzymajcie się ciepło, cześć i czołem.